Moi kochani, żeby skończyć jeszcze nasz trening wzmacniający głowę przyśrodkowe mięśnie czworogłowych, czyli na stabilizację kolan, wzmacniający wewnętrzne strony ud przywodziciele oraz mięśnie między łopatkami, czyli zapobiegający czemuś takiemu, odstające łopatki, okrągłe plecy, zapobiegający też przeciążeniem kolan oraz równoważący napięcia dla bocznego przyparcia rzepki, przy którym napięcia rozkładają się po zewnętrznej stronie ud pasmo biodrowo-piszczelowe, a my tutaj musimy powzmacniać wnętrze głowy przyśrodkowe, brzuch. Oprócz tego rolujecie oczywiście pasma, chodzicie na odblokowywanie, żeby dokończyć nasz trening cardio, który zaprezentowałam na pierwszych 3 filmikach. W domu robię coś takiego. Uwaga, jeśli macie piłkę, może być taka gumowa piłka, może być piłka do gry w kosza, kurczę, może być książka. Ja akurat tutaj stosuję coś takiego. Stary przyrząd do wzmacniania klaty z lat 90. bodajże. Wsadzamy sobie najpierw ten mocno napięty sprzęt, czyli piłka, ten przyrząd, różne takie rzeczy. Możecie książkę, jak nie macie. Też mam klocek. O, wsadzamy sobie klocek albo sprzęt 5 cm powyżej kolan i tylko pulsujecie, ściskacie. Jeśli chodzi o ten sprzęcior, to on jest o tyle lepszy, że stawia nam opór. Jeżeli wsadzicie go sobie w ten sposób 5 cm powyżej kolan, o, siadamy sobie na guzach kulszowych, na kościach pośladków na macie, odgarniamy skórę z pośladków i teraz nie ustawiamy kolan w kątach 90 stopni, ustawiamy w kątach rozwartych. Wędrujemy sobie stopami daleko, chwytamy się pod udami, jak czujecie, że się przechylacie w tył, można sobie na książce, na klocku dodatkowo usiąść też tutaj. Jeżeli czujemy, że zaokrąglamy plecy, no właśnie ten sprzęt jest dosyć mocny, także uwaga, jeśli macie coś, co sprężynuje, przytrzymujcie sobie, ok? Może być piłka do pilatesa, może być takie koło do pilatesa. Czyli mamy te kąty rozwarte, mamy proste plecy i już czujecie tu opór. To może być książka klocek. Książka klocek da nam mniejszy opór, ale też będzie ok. I teraz pójdę sobie bardziej przodem do Was, żebyście mieli pojęcie, co tu robimy. Z prostymi plecami w siadzie na guzach kulszowych trzymamy sobie nasz sprzęt między udami. Jeśli to jest coś, co może wyskoczyć, to zabezpieczajcie łapkami. Znajdziecie takie, kurczę, na jakichś wyprzedażach na OLX-ie. Może się też przydać, jak chcecie mieć tutaj mocniejszy opór. 5 cm powyżej kolan i tylko tak sobie pulsujemy. To są nieznaczne ruchy. Z wdechem i na wydechu macie zassany pępek, dół brzucha zassany. Jak pulsujecie, czujecie mięśnie też w dole brzucha i w okolicach spojenia łonowego. Jeżeli pracujecie z mięśniami dna miednicy, wiecie jak napinać mięśnie krocza, to można dodać to napięcie. Praca mięśni dna miednicy, mięśni krocza. Wyobrażamy sobie dwa punkty na naszych guzach kulszowych, na kościach pośladków i z wydechem tylko te punkty zbliżacie, zaciskacie krocze, czujecie jak idzie napięcie wzdłuż naszego łona, idzie, idzie w górę.
Zatrzymuję się na spojeniu łonowym. Oprócz tego mięsień poprzeczny brzucha tutaj nam działa. Wciągnięty pępek, z wdechem żebra idą na boki, więc może być brzuch lekko wciągnięty, klatka się rozszerza, na wydechu żebra się zsuwają i zachowujemy ładną pracę mięśni głębokich brzucha, mięśni dna miednicy. Pulsujemy sobie i mamy dwie szkoły. Albo robicie 10 do 15 pulsów, 3 razy, albo pulsujemy sobie, aż poczujemy rzeczywiście zmęczenie, pieczenie wewnętrznych stron ud i odpoczywamy. Robimy sobie takie 3 serie. Mocny brzuch, proste plecy. Starajcie się nie garbić, nie napinać szczęki, nie napinać barków, ramion. Tutaj jest cała nasza uwaga na wewnętrznych stronach ud. Pulsujemy spokojnie. Oddychamy, dół brzucha zassany, 3 serie, 10-15 powtórzeń, albo pulsujemy do lekkiego lub mocnego pieczenia po wewnętrznych stronach ud. To jest jedna seria, później robimy przerwę, druga taka seria, przerwa i trzecia seria. Długość przerw. Ja bym dała 30 sekund na przykład, ale jeśli potrzebujecie minutę lub więcej, zwłaszcza jak pulsujecie sobie bardziej intensywnie, to może być ciut dłuższa przerwa. Jak widzicie, nasz archaiczny sprzęt się fajnie sprawdza. Wyciągnęłam z piwnicy. To nie moje, raczej mężczyzny, ale zamiast wyrzucać ten gumowo-plastikowy sprzęcior na śmieci i tworzyć kolejne góry śmieci, które będą się rozkładać przez tysiące lat, postanowiłam, że wykorzystam coś takiego w domu. Nie będę generowała kolejnych odpadków. Wykorzystam do ćwiczeń i pokażę Wam, że rzeczywiście można te stare sprzęty sobie naprawdę fajnie używać. Pulsując na mocnym oporze czuję też napięcie w dole brzucha. Oddycham cały czas. Aktywuję mięśnie dna miednicy. Mam kompleksową pracę. I rzeczywiście robimy sobie 30 sekund przerwy albo minutkę. Zaraz pokażę Wam następne ćwiczenia, które nam już wzmocnią też środek pleców, mięsień między łopatkami. Staram się Wam upraszczać komendy. Wizualizujecie napięcie wewnętrznych stron ud, mięsień między łopatkami, środka pleców, bez napinania w barkach. Szczegółową anatomią zajmiemy się w artykułach i rozpracowywaniem grup mięśniowych, taśm powięziowych. Uwaga! Drugi raz pulsuję. Od niektórych sprzętów, jeśli jesteście drobnymi kobietkami albo facetami, mogą Wam się siniaki porobić na początku, także uwaga! Zwłaszcza jak sprzęty wbijają się mocno w uda. Dobierajcie sobie ten cały asortyment do ćwiczenia przywodzicieli zgodnie z Waszym komfortem.
Także to może być też taka gumowa piłka, ale mniejsza. Mini ball, togu ball, do kupienia w internecie. Może być piłka naszego psa, którą się bawi, ale też olewa i gdzieś tam ją zostawia. Może być piłka naszego dziecka, może być piłka stara do siatkówki. Wiadomo, że będzie twarda, ale chodzi też o to, żebyśmy pulsowali, uciskali. Sprzęt sprężynujący jest ciut lepszy, ponieważ rzeczywiście czujecie pracę. Czujecie pracę mięśni, macie poczucie, że wykonaliście kawał solidnej roboty, a przy takim twardszym sprzęcie, który nie będzie oporował, trochę się będziemy musieli napracować dłużej i porobić te ćwiczenia więcej czasu, żeby poczuć pracę naszych mięśni. Generalnie co oznacza znośne pieczenie wewnętrznych stron ud? Jeśli czujecie, że nogi są już zmęczone, sprzęt Wam się wyślizguje i czujecie, że macie dosyć, wychodzicie przed tym uczuciem. Ok? Jak pulsujecie. I znowu mamy 30 sekund. Tym razem zrobię 15 powtórzeń. Akurat w moim przypadku pulsowanie jest super. Wy też możecie poczuć, że kurczę, to pulsowanie jest lepsze od określonej ilości powtórzeń. Natomiast część osób będzie chciała mieć konkretną ilość, 10-15 powtórzeń na początku, bo być może nie robiliście jeszcze tych ćwiczeń i rzeczywiście potrzebujecie czasu, żeby poczuć pracę mięśni, potrzebujecie też rytmu konkretnego i nie chcecie się za bardzo przemęczać. Trzeci raz, 15 powtórzeń. Raz, dwa, trzy. Zwróćcie uwagę jeszcze na moje stopy. 4, nie odrywam wewnętrznej krawędzi stóp. Popatrzcie, 5, nie robię czegoś takiego. O, 6, tylko trzymam, spójrzcie teraz. 7, trzymam wewnętrzne krawędzie stóp. 7, super, na macie. 8, trzymam duże palce. 9, 10, 11, 12, wydech do środka, wdech na zewnątrz, 13, 14 i 15. Ok, i 30 sekund przerwy. Super. Następne ćwiczenie będzie z klockiem. Dzisiaj mamy tylko taki orientacyjny trening na szybko. Szczegółowy, długi trening godzinny nagram na bloga i na YouTube'a niedługo. Następne ćwiczenie Purvottanasana blat stołu. Robicie sobie spokojnie.
Na dłoniach, uwaga, albo na przedramionach. Wsadzamy klocek książkę 5 cm powyżej kolan. Rozstawiamy stopy na szerokość książki, klocka. Jeżeli macie wrażliwe nadgarstki, to idziemy na przedramionach sobie, popatrzcie, do takiej pozycji, że wypychamy biodra w górę, patrzymy na klocek, na pępek, podwijamy kość ogonową, ściskamy klocek, a stopy mamy w linii z kolanami. I zostajecie tutaj na 5 do 8 powtórzeń, odpychacie się mocno łokciami przed ramionami od maty, łokcie mamy w linii pod barkami. To jest wersja, jeżeli nie możecie oprzeć się w ten sposób na dłoniach, bo macie wrażliwe nadgarstki. I tu zostajecie w tej wersji tylko na 5 albo na 8, czyli liczymy do 5 do 8. 5, 8 oddechów, podwijamy kość ogonową, ściskamy klocek. Jeżeli bardzo mocno poczujecie napięcie w barkach, to możemy się też położyć na macie. Setu Bandhasana. Ramiona wzdłuż ciała. Też unosimy sobie miednicę, podwijamy kość ogonową, ściskamy klocek, zostajemy na 5-8 oddechów. I tutaj mamy nogi i tułów w jednej linii, mocny brzuch. Odpychamy się tyłami ramion od maty, ciężar ciała, barki, stopy. Purvottanasana, właściwy blat stołu z jogi. Reverse plank, odwrotna deseczka z ugiętymi kolanami. Przenieście sobie dłonie za plecy na wygodną odległość, ustawcie nadgarstki w jednej linii i skierujcie palce dłoni w dół do bioder. Lekko ugnijcie łokcie, usiądźcie na guzach kulszowych, ściśnijcie klocek udami, odejdźcie sobie mały kroczek stóp w dół i teraz na wdechu unosimy miednicę w górę, podwijamy kość ogonową, odpychamy się dłońmi od maty, z wydechem ściskaj klocek, całe stopy są doklejone do maty, przywodziciele pracują, wdech. Doklejaj palce wskazujące dłoni mocniej do maty, a dokleisz kciuki. Wydech, wciągaj brzuch. I wdech. Część osób mówi, żeby w tej pozycji rotować barki do wewnątrz, ale wtedy możecie się w ten sposób zapadać, więc ja proponuję w ogóle zrobić coś takiego, że jeżeli zapadacie się, uwaga, jesteśmy w pozycji i przy tej rotacji do wewnątrz, widzicie, barków możemy opadać w dół odcinkiem piersiowym. Zamykać klatkę, więc zamiast takiego ustawienia łapek dajcie je sobie bardziej na zewnątrz, otwierając klatkę piersiową, czyli jak mamy palce w dół do bioder, to jeżeli zauważycie, że się zapadacie w barkach, to lekko sobie odstawcie, poprawcie pozycję, odstawcie palce dłoni na zewnątrz. Jakbyśmy chcieli otworzyć klatkę, ale nie rotujemy na siłę barków na zewnątrz. Będzie lepiej. I liczymy wdech raz. 5-8 oddechów, niektórzy mogą zostać do 10, jak dacie radę. Wydech, podwijaj kość ogonową. I wdech 2, ściskaj klocek mocno udami. I wydech. Mięsień poprzeczny brzucha działa, cały czas odpychaj się od dłoni, doklejaj palce wskazujące dłoni do maty i kciuki. I wdech 3.
Wypychaj się od dłoni w górę. Wydech, poczujesz ramiona, poczujesz trochę plecy, ale górę pleców bardziej. I wdech 4. Nie odrywaj dużych palców stóp od maty, doklejasz je mocniej. Wydech. I wdech 5. Odpychaj się dłońmi od maty. I wydech, zostajesz do momentu, do którego nie czujesz już zmęczenia ramion i nie opuszczasz w ten sposób pleców w dół, ok? I wdech. 6. Wydech, wciągaj brzuch. I wdech 7. Mocno odpychaj się łapkami od maty. Wydech. I wdech 8. Odpychaj się stopami mocniej, ściskaj klocek. I wydech. Powolutku wracamy na matę. Odpoczywamy sobie w skłonie, gdzie ustawiacie kolana 90 stopni, siedzimy na guzach kulszowych, łączycie stopy. Możecie podłożyć sobie zawsze klocek pod pośladki, jeśli czujecie, że chcecie siedzieć wyżej. I na wydechu robimy sobie luźne skłony. Czekamy 30 sekund albo minutkę, po czym wykonujemy jeszcze purvottanasany albo wznos bioder z leżenia z klockiem między udami 2 razy. 5-8 oddechów. Jeśli poczujecie, że już drżą ramiona, słabną, to wychodźcie z pozycji. 5 oddechów spokojnie wystarczy. Oddychajcie głęboko. Jeśli jesteście joginami, wdech, wydech szumie w gardle, oddech ujjayi. W moich treningach dla Was łączę wiele technik, pilates, trening funkcjonalny, jogę. Tak jak powiedziałam, godzinkę Wam nagram tego spokojnie, będziemy sobie odliczać w stałym tempie. Dzisiaj tylko treningi poglądowe na wzmacnianie przywodzicieli głów przyśrodkowych mięśni czworogłowych, mięśni między łopatkami i na wzmacnianie ciała. Jeśli ćwiczycie asztangę, lubicie stretching, lubicie jakieś szpagaty, kurcze, rozciąganie, ale nie robicie żadnych prawie ćwiczeń wzmacniających te partie ciała, które nie pracują nam w pewnych asanach, a muszą być mocne. Cały czas, żebyśmy nie mieli kontuzji. I znowu klocek, piłeczka między uda, 5 cm powyżej kolan, stopy na szerokość klocka, odchodzimy troszeczkę do przodu, łapki do tyłu, palce w dół albo na zewnątrz, jeśli zamykacie klatkę. I z wdechem unosimy miednicę w górę, ściskamy klocek. Wydech, wciągaj brzuch, podwijaj kość ogonową, całe stopy na macie, doklejaj duże palce stóp. I wdech, doklejaj palce wskazujące dłoni i kciuki. Wydech, wciągaj brzuch, odpychaj się mocno od dłoni w górę.
Wdech w pozycji, patrzysz na klocek wygodnie, na razie nie odchylaj głowy. I wydech, cały czas odpychasz się od dłoni, od stóp, aktywna pozycja. Głęboki wdech, mocne łapki na macie. I wydech, odpychaj się dłońmi od maty, pępek zassany, mięsień dna miednicy, mięsień poprzeczny brzucha pracuje. I wdech w pozycji, doklejaj duże palce stóp do maty. I wydech, mocny brzuch, wciągaj go. Głęboki wdech, ściskaj klocek wewnętrznymi stronami ud, poczujesz też pośladki, poczujesz plecy. I wydech, mocny, mocny brzuch. I głęboki wdech, jeżeli będziesz doklejać palce wskazujące dłoni do maty, kciuki, to nie oderwiesz wewnętrznych krawędzi dłoni. Wydech. I jeszcze jeden wdech. Jeśli będziesz doklejać duże palce stóp do maty, nie oderwiesz wewnętrznych krawędzi stóp. I wydech, schodzimy na matę. Znowu łączymy stopy, kolana kąty 90 stopni. Skłon, możecie sobie klocek dać między nogi, pod czoło, jeśli macie ochotę. Nie musicie, możecie na nim usiąść. Kilka głębszych oddechów, 30 sekund przerwy standardowej, minutka ciut dłużej, jak potrzebujesz. Zapraszam Was na kurs Atlas Asan, na mojego bloga yogagraphic.pl i blackandwhiteyogablogspot.com. Będzie tam o wiele więcej. Dzisiaj mamy zajawki <laughs> fajnych ćwiczeń, wprowadzenie. Oddychaj bardzo głęboko, spokojnie, swobodnie. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Wychodzę sobie w górę. Powtarzam trzeci raz. Klocek 5 cm powyżej kolan. Ściskam go. Stopy na szerokość klocka. Odchodzę sobie do przodu. Daję łapki do tyłu. Palce w dół do bioder albo lekko na boki. Pamiętaj, że możesz zrobić wersję na przedramioną, którą pokazałam na początku, albo możesz zrobić z leżenia na macie wznos bioder. I wdech góra, podwiń kość ogonową, ściśnij klocek udami. Wydech, wciągnij brzuch, odpychaj się od dłoni, od całych stóp. I wdech 2, doklejaj duże palce stóp do maty, wewnętrzne krawędzie stóp. I wydech, doklejaj palce wskazujące dłoni, kciuki do maty, wewnętrzne krawędzie dłoni. I wdech 3, ściskaj klocek udami, podbijaj kość ogonową, czujesz tyły nóg, pośladki. I wydech, wciągaj brzuch, czujesz wewnętrzne strony ud przywodziciele. I wdech w pozycji, odpychając się od łapek, czujesz górne plecy. I wydech, wciągaj brzuch, czujesz bicepsy, tricepsy, ramiona pracują mocno, odpychasz się w górę. I wdech 5, mocna pozycja, wytrzymaj jeszcze chwilę. I wydech, wciągaj brzuch, wzrok skierowany wygodnie na pępek albo na klocek bez napięcia w szyi, odchylania głowy. I wdech 6, mocne stopy na macie. I wydech, wciągaj brzuch.
I wdech 7, pępek lekko zassany, zaciskaj mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy, to Ci pomoże utrzymać stabilną miednicę. Wydech. I wdech 8. I z wydechem wracamy sobie na matę. Tym razem połóżcie się na macie, przyciągnijcie kolana do brzucha. O. Kolana lekko na boki, chwytamy pod kolanami, luźne barki leżą na macie. Kość ogonowa, kość krzyżowa leży na macie. Rozruszaj lekko biodra, przenosząc raz prawe kolano bardziej do prawej pachy, później w dół, kolano jest z boku, raz lewe kolano bardziej do lewej pachy, później w dół, jednocześnie jak lewe idzie w dół, prawe w górę, prawe idzie w dół, lewe w górę. Lekkie rozruszanie bioder, bardzo wygodny zakres ruchu. Spokojny wdech i wydech. Jeśli masz słabe przywodziciele wewnętrzne strony ud, masz boczne przyparcie rzepki, lekarz ortopeda zalecił Ci wzmocnienie przywodzicieli wewnętrznych stron głów przyśrodkowych, mięśni czworogłowych ud, ze względu na mało stabilne kolana. Uprawiasz jogę ashtangę, rozciągasz tylną powierzchowną taśmę powięziową, zwłaszcza grupę kulszowo-goleniową, bolą Cię więzadła pod kolanami. Te ćwiczenia są dla Ciebie. Jeżeli siedzisz długo przed komputerem, również masz słabe przywodziciele, odstają Ci łopatki. Te ćwiczenia są dla Ciebie. Jeżeli biegasz, jeździsz na rowerze, w zaokrągleniu pleców, te ćwiczenia wzmacniające jednocześnie brzuch, wewnętrzne strony ud, mięśnie między łopatkami, środek pleców są dla Ciebie. Kolejne ćwiczenie. Użyjemy dużej piłki. Chcę Was namówić na kupienie dużych piłek. Zobaczycie, że to będzie fantastyczny zakup. Można je dostać w internecie. Domeios, firma a Decathlonowska produkuje też takie piłki. Uwaga, na piłce siadamy sobie okrakiem, palce stóp są na macie i tylko ściskamy sobie piłkę udami. Pulsujemy. Starajcie się tutaj, w tej pozycji bardzo niewinnej, nie pochylać do przodu, bo zlecicie z piłki i nie wypychać bioder w ten sposób, tylko trzymamy biodra, tułów w jednej linii, brzuch jest wciągnięty, trzymamy kolce biodrowe i spojenie łonowe, czyli naszą miednicę w pozycji neutralnej, kolce biodrowe. Nie ma ani tyłu, ani przodu pochylenia, kolce biodrowe i spojenie łonowe są mniej więcej, widzicie, w jednej płaszczyźnie. Czyli jak sobie robię taki trójkąt, palce wskazujące na spojeniu łonowym, kciuki na kolcach, to ani mi palce nie wychodzą za bardzo do przodu, nie strzelam. Michael Jackson miał taką pozycję w teledyskach. Tak a propos, humorystycznie. Ani nie biorę kolców biodrowych do przodu i nie robię sexy pośladków z takimi lędźwiami w łuk, bo jak kolce biodrowe mi pójdą do przodu, poczuję napięcie w lędźwiach. Automatycznie, w dużym uproszczeniu, ludzkim językiem.
Czyli spojenie łonowe, kolce biodrowe w jednej płaszczyźnie trzymam, mocny brzuch, klatka piersiowa w jednej linii i w pionie nad biodrami, łapki na biodrach i sobie tylko pulsuję udami. Staram się ściskać piłkę udami, pracują mi wewnętrzne strony ud, lekko zasysam dół brzucha. Staram się jeszcze uaktywnić mięśnie dna miednicy, oprócz mięśnia poprzecznego brzucha oraz mięśnie krocza, czyli znowu wyobrażam sobie na guzach kulszowych z tyłu, na kościach pośladków takie dwa punkty. O, w ten sposób. One będą tu gdzieś i na wydechu wyobrażam sobie, że je zbliżam i automatycznie czuję, że krocze zaciskam. Leci mi to napięcie od krocza przez spojenie łonowe. Zatrzymuję się na spojeniu łonowym tutaj, jednocześnie zasysam dół brzucha. Tutaj zapraszam na ćwiczenia mięśni dna miednicy. Jeżeli czujecie, że musicie je wzmocnić, w artykule na blogu będzie link do bardzo fajnych podstawowych ćwiczeń. Pulsuję sobie, dopóki nie zmęczą mi się wewnętrzne strony ud, czyli nie poczuję już takiego pieczenia, że mam ochotę wyjść z pozycji. Tylko wychodźcie przed momentem totalnego zmęczenia. Czujecie pieczenie, czujecie, że jeszcze możecie chwilkę zostać, zostańcie, ale już czujecie, że te ruchy są słabsze, pieką mocniej mięśnie, wychodźcie, ok? I też robię sobie 3 serie. Oddycham głęboko, koncentruję się na pulsowaniu lekkim, na napięciu w dole brzucha. Brzuch wciągnięty, oddycham, wydech żebra na boki, przy zassanym pępku i wydech żebra do siebie. 3 serie, odpoczynki w rozluźnieniu, w podparciu łapek na piłce. 30 sekund do minuty. I spokojnie wzmacniamy nasze przywodziciele. Więcej ćwiczeń na proste plecy będzie w następnych szybkich tutorialach i na pełnej lekcji. No wystarczy wykonać przynajmniej 2 takie ćwiczenia w 3 seriach w trakcie swojego treningu w domu albo na przykład po treningu biegowym. W trakcie treningu biegowego ćwiczenia pokazałam w pierwszych 3 filmikach na śniegu. Zobaczycie wszystkie filmiki na blogu. I jeszcze raz znowu sprawdzam ustawienie spojenie łonowe, kolce biodrowe, jedna płaszczyzna, klatka nie wychodzi za mocno do przodu, jeden pion tułowia. Znowu pulsuję sobie, czuję przywodziciele, jednocześnie z wydechem aktywuję mocniej mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Wyobrażam sobie, że zbliżam do siebie 2 punkty z tyłu pod kościami pośladków. Napinam rejony odbytu, spojenia łonowego, wciągam pępek.
Zostaję, dopóki to takie pieczenie wewnętrznych stron ud jest fajne i nie czuję, że mi słabną nogi. Jak już poczujecie, że siła ścisku zaczyna maleć i na przykład się garbicie albo przenosi Wam się napięcie bardziej na zewnętrzne strony ud, wychodzimy z pozycji, ok? I 30 sekund przerwy. Ostatnia seria na dziś. I za momencik jeszcze położymy się z klockiem pod kością krzyżową, czyli wzmocnienie pleców i tylnej taśmy powięziowej powierzchownej. Przygotowanie do mostków, ale też wzmocnienie tylnej powierzchownej taśmy powięziowej, zwłaszcza pleców, jak dużo pracujecie przed komputerem, ok? Ostatni wariant, ostatni, matko, seria ćwiczenia, czyli znowu sprawdzam sobie ustawienie spojenie łonowe, kolce biodrowe w jednej płaszczyźnie, klatka z biodrami, ściskam piłkę udami, lekko pulsuje mocny brzuch, aktywne mięśnie krocza, mięśnie dna miednicy. Ostatnia seria. Położymy się z klockiem pod kością krzyżową. Możecie też podłożyć sobie wałek, książki. Możecie podłożyć zrolowane kocyki. Zaraz zobaczycie, jak fajnie się rozciągać też w przerwie w pracy, czyli przednią powierzchowną taśmę powięziową, otwierać klatkę, a wzmacniać tylną powierzchowną taśmę powięziową oraz być w pozycji, która jest kontrpozycją do tej pozycji, w której zawsze siedzimy. Ok? I rozluźniam. Pokażę Wam ostatnią pozycję. Siedzicie w tej pozycji przed komputerem. Więc jaka konkluzja? Trzeba uwolnić klatkę. Uwolnić przednią powierzchowną taśmę powięziową. Kładziemy się na płasko, podkładamy klocek książki dowolną wysokością pod kość krzyżową w wygodnym punkcie, w którym nie poczujecie ucisku na lędźwia. I ramiona wzdłuż ciała, ciężar ciała barki, kość krzyżowa. Możecie sobie tutaj połączyć stopy, dać kolana bardziej na boki, ustawić kolana 90 stopni. W tej pozycji pójdę Wam bardziej w tył. O. Jeżeli przy prostych nogach poczujecie, że idzie ucisk na lędźwia, to wtedy przesuwacie się jeszcze bardziej w górę. Nasz sprzęt, książki, kostka, kocyk idzie bardziej pod kość ogonową, kolana 90 stopni, na boki łączymy stopy, ale mocniejszy wariant to będą proste nogi. Poczujecie ulgę w pachwinach przykurczonych, lekko je porozciągamy. I tutaj możecie też zamiast klocka mieć kocyk na przykład. I tutaj nie puszczajcie stóp w ten sposób. Popatrzcie, nie puszczamy stóp luźno palcami na boki, tylko staramy się bardziej zbliżać wewnętrzne krawędzie stóp do maty. Jeśli poczujecie napięcie, w stopach tutaj mocne, to możemy sobie w tej pozycji podłożyć coś pod kostki. I zaraz tutaj zmodyfikuję Wam pozycję. Możemy sobie na przykład podłożyć coś pod kostki, dzięki czemu wyprostujemy bardziej nogi. O, jakieś takie pufki, ale nogi będą w jednej linii z biodrami. O, popatrzcie, ciach. Poduszki są tak położone, że pięty są za nimi, lekko ściągamy sobie palce stóp w dół, rotujemy lekko uda do wewnątrz, chodzi o tą rotację uda do wewnątrz. Z poduszkami pod kostkami nie będziecie mieli wrażenia, że walczycie ze stopami, które Wam w ten sposób uciekają na boki i nie będziecie mieć skurczów w podeszwach stóp. Dlatego ja tą wersję z pufami, z poduchami polecam osobom, które mają problem z rotowaniem ud do wewnątrz w tej pozycji. Czyli klocek, kość krzyżowa albo bardziej ogonowa przy napięciu w lędźwiach, proste nogi, jakieś poduszki pod kostki, pięty poza poduszkami, wtedy rotujemy uda do wewnątrz. I rotujemy sobie barki na zewnątrz, możemy otworzyć wnętrza dłoni. Możecie też przejść do wersji z łapkami pod potylicą, ciężar ciała, barki, kość krzyżowa, nogi. I sobie leżeć tutaj, ile dusza zapragnie. Z wdechem czujecie rozciągnięcie w klatce. Żebra idą na boki. A na wydechu rozluźniacie ciało w pozycji. Zostajecie od 2 do 5 minut, niektóre osoby nawet do 10. Bez napięcia w karku, w lędźwiach. Dziękuję Wam bardzo. To był krótki tutorial, trwający niecałe pół godziny. Następny będzie trening długi, godzin, już wszystkie zbierzemy techniki na